Cześć, witajcie ludzie, ja jestem Wiktor, a w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać ym, nowego człowieka na YouTube. Oto ja. Mam dwanaście lat. No i chcę nagrywać, ponieważ mi się to podoba, ponieważ lubię, ponieważ chcę mieć jakieś zajęcie, bo ja praktycznie nic nie robię, a chciałem w końcu coś porobić. Na przykład właśnie to nagrywanie. No to na sam początek od razu powiem, <coughs> co będę nagrywał. Będę nagrywał wrestling. Yy, nie będę nagrywał T N A, tylko W W E. Kto lubi W W E, ten niech mówi, żebym nagrywał, a ten, kto nie lubi, no to niech powie, żebym coś innego nagrywał. Jeżeli ktoś chce jakiekolwiek inne gry niż W W E, no to po prostu może mi mówić w komentarzach. Ogólnie wszystko będę robił, jakieś Q and A, na przykład jakieś, nie wiem, kurczę, yy, challenge, ale nigdy nie będę przyjmował takich głupich, żenadnych, to chyba źle powiedziałem, żenadnych. Jest takie słowo jak żenadnych? Czy jest takie słowo jak żenadnych? Nie, nie ma takiego słowa, ale takich po prostu żenujących, o. <clears throat> Yy, rzeczy jak na przykład rozbierz się i łachów pilnuj, czy na przykład rozbierz się i biegnij na dworze przez dwadzieścia sekund. Boję się moich filmów yy, następnych, yy, że będę coś yy, źle mówił czy coś. Poprawiajcie mnie, <laughs> bo ja chcę być koksem. Pamiętajcie, never give up. I tak macie na mnie czantować. Jeżeli się wam spodoba, oczywiście ja nie. Nie. Ale wy będziecie tacy moi ki-, ki-, kingi i będziecie musieli mi mu-, mówić ten, co mam robić. I mówiłem wam już, że nie yy, takich głupich yy, właśnie zadań czy tam coś.
No to cóż, no to w dzisiejszym odcinku to chyba już będzie tyle. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że na przykład to całe W W E będę nagrywał bez kamerki. Może jak sobie kupię webcam, no to wtedy sobie będę nagrywał z kamerką, a jeżeli nie, no to bez kamerki. No to w następnym odcinku się wszystko okaże. A więc do następnego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. To jest, no pamiętajcie, to jest dopiero początkujący odcinek, a następny powinien dojść jutro. A więc do następnego. Cześć! Ui.